Kręcimy Inowrocław!
Siema moi drodzy widzowie, z tej strony Jacob i z okazji okresu wakacyjnego pytałem się inowrocławian, jakie są ich plany na tegoroczne wakacje. Co odpowiedzieli? Zobaczcie koniecznie. I jakie są twoje plany na wakacje?
No, spędzić czas ze znajomymi, z rodziną, no i gdzieś pojechać nad morze czy coś.
A dlaczego akurat nad morze, a nie w góry na przykład?
No bo y, morze mi się kojarzy właśnie z wakacjami, no i ze spędzaniem czasu z rodziną i naj, najbliższymi.
I jakie są plany pani na wakacje?
Właściwie to jestem na wakacjach, jutro wyjeżdżam, a ponieważ mieszkamy w mieście nad oceanem, także mamy wakacje na co dzień. <laughs>
Można się dowiedzieć, jakie to miasto nad oceanem?
Tak, jak najbardziej jest to Saint-Malo w Bretanii.
To życzymy miłych wakacji.
Dziękujemy bardzo.
Już byłem na wakacjach, także nie mam żadnych planów.
A gdzie pan był, jeśli można wiedzieć?
W Egipcie.
No to życzymy miłych wakacji już u nas tutaj w Inowrocławiu.
Dziękuję.
Jakie masz plany na wakacje?
Wyjazd do Egiptu i po wakacjach y, mamy szkolną wycieczkę do Włoch.
A dlaczego akurat Egipt w te, w te wakacje w tym roku?
No tak, z mamą znaleźliśmy taką w miarę przyzwoitą ofertę.
Spędzę je we Francji,
A dlaczego akurat we Francji? W mieście miłości?
bo po prostu tam pracuję.
I mieszkamy tam.
I mieszkamy tam.
Jakie są pani plany na wakacje?
Ja myślę, że gdzieś z dziećmi jeszcze pojadę, ale już praktycznie wakacje mam za sobą.
A gdzie pani była, jeśli można wiedzieć?
Razem z rodziną spędzaliśmy wczasy w Egipcie.
O, to bardzo fajnie. A jakie są wasze plany na tegoroczne wakacje? Dawajcie koniecznie znać w komentarzach, a my z chęcią je poczytamy. Siema i widzimy się niedługo. Miłych wakacji. Cześć.